O, to jest ciekawe. Jedną z ciekawszych rzeczy, jakie Cezary Pazura zlikował na streamie, było to, że jest pomysł, żeby reaktywować trzynasty posterunek, bo prawa są już w jednych rękach i że Cezary jest już komendantem. W sensie, że już, już mają jakiś plan. I padło pytanie od Cezarego Pazury, kto według nas zagrałby młodego Cezarego Cezarego? Jakiś aktor, no tak, bo on miał Cezary Cezary, faktycznie, już zapomniałem o tym, bo to są stare dzieje, trzynasty posterunek. Jakiś aktor, youtuber, streamer, musi przyjść taki zdolny, młody wariat, co udźwignie tą trudną rolę. No Cezary Cezary, powiem wam, że to była ciężka rola, jeszcze według dzisiejszych standardów.
Tajemnicę, że jest pomysł, żeby reaktywować trzynasty posterunek, ale tu się musi Maciek Ślesicki zgodzić.
Mhm.
Ale prawa są już w jednych rękach do tego, do tego serialu. No i jest taki pomysł, żebym ja był już komendantem.
Tak?
To by było
O
A kto by
dobre.
kurczę.
według was mógł zagrać Cezarego Cezarego? Tego takiego młodego? No może macie jakieś
A może kurczę by zrobić to na takiej zasadzie, że właśnie nie byłby Cezary Cezary znowu, tylko by był ktoś też właśnie podobny do Cezarego Cezarego, ale że Cezary Cezary by był faktycznie komendantem jako Cezary Cezary i później po prostu jakiegoś młodziaka tam wrzucić, który by był na podobnym vibe'ie, ale żeby nie było, bo mi się wydaje, że jak zrobią Cezarego Cezarego jako taki remaster,